Witam Was wszystkich jesiennie.
Spójrzcie, jestem tutaj przy lesie. Jadę do siostry. Zobaczcie, ile liści. Jejku. O. <laughs> Tak jak mówiłam, że uwielbiam po prostu ten szelest liści. Dywany dosłownie, żółto, rudo, zielone dywany. I fajnie, ale tak jak sobie jechałam, no bo już jestem w połowie drogi, tutaj przy lesie, to tutaj ludzie powinni chodzić w kaskach, bo jak y, bywają takie, wiecie, wichury i tak dalej, to te drzewa tymi gałęziami y, tańcują we wszystkie strony. No i tak y, jakiś badylek jakby spadł tak na głowę, no to kurczę, y, no mogłoby zaboleć. Albo nawet i można by było y, nabawić się jakiejś krzywdy. No i tak właśnie tak sobie przemyślałam to i powiedziałam też mojej siostrze o tym. No i ona mówi, no, że faktycznie tak, tak, że trzeba uważać, no ale że tutaj jest taka jakby amortyzacja y, wśród tych drzew. No ale ja mówię, że przecież jak są te wichury, to te gałęzie w lewo, w prawo y, kołują i przecież, no zobaczcie, nawet takie gałęzie, no to przecież kawał gałęzi jest, nie? Które się łamią. O, no i właśnie o tym mówię, żeby w razie czego uważali. No. O, zobaczcie, ile tutaj tego leży. No i to są takie y, badylki y, dość pokaźne. No już w ogóle nie wspomnę o dzikach tutaj grasujących. Y, no jak jechałam dzisiaj tutaj y, tą y, dróżką rowerową, tą, tym pasem rowerowym, no to tam dalej to było tak, tak ziemia była rozkopana przez dziki, to się dzieje codziennie. O, no właściwie tak o każdej porze dnia i nocy. No. Ktoś by powiedział, że dziki idą spać, yy, to znaczy spać. No to nie są niedźwiedzie, ale idą tam, bardziej się kumulują yy, no, w głębi tego lasu, no ale jeszcze chodzą, chodzą, bo jest ciepło. Bo jest ciepło i, i ryją, i ryją tą ziemię. No i trzeba tutaj uważać. No mieszka się oczywiście zdrowo, kolorowo, jest świeże powietrze, no to trzeba przyznać. No ale cóż, no trzeba mieć oko na wszystko wyczulone. No i uszy też. A ja lecę dalej.
No dobrze, kochani. Tam była migawka z lasu, a teraz będzie migawka z nadmorza. Spójrzcie, też dużo liści, morze spokojne, pusto, cisza. Jest, słuchajcie, cieplutko. O, tam spacerują z kijkami. Jak to jest, North Walking, czy jakoś tam. A tak w jednym mieście w Niemczech, jak byłam na Szteli, to też były właśnie takie kijki i też sobie tak spacerowałam. Zobaczcie. No chcę wam pokazać morze. O, tutaj coś robią. Widzicie? No, plaża nie leży odłogiem, bo tutaj jednak coś robią zawsze. Rano w ogóle sprzątają ten piasek. Przyjeżdża taki specjalny samochód. No i obczyszcza ten piach. Tam kutry dalej. O, zrobię przybliżenie, tak? Oj, oj, oj. Palca, nie? Tylko kutrów. O, spójrzcie. No. No a tutaj koszy na śmieci nie muszę robić przybliżenia. Tam dalej molo. Jest troszeczkę tak jakby mgła. No bo nie ma słońca. Dzisiaj będzie pochmurnie. Dzisiaj nawet może troszeczkę popadać deszcz. No ale ja ruszam dalej. Wyobraźcie sobie, że spotkałam no tak niecały tydzień temu babeczkę i ona przyjechała tutaj nad morze. I wiecie, co powiedziała? Że ma osiemdziesiąt lat, że w tym roku kończy osiemdziesiąt lat i pierwszy raz jest nad morzem. A tutaj tą parę, co widzicie, która idzie, spotkałam wcześniej jadąc na rowerze i oni byli tak ze sobą objęci, aż się zatrzymałam i życzyłam im szczęścia i powodzenia. Po prostu w tym, że tak się szanują, kochają. To muszę wam powiedzieć, że rozpromienili się od razu. To znaczy oni byli rozpromienieni, oni byli rozpromienieni, Ale nie spodziewali się, że zatrzymam się i im to powiem. No naprawdę. Tak szli szczęśliwi, objęci razem. No i to byli już seniorzy. Piękny widok, cudowny widok dosłownie. A nie chciałam takich nagrywać, no bo no niestety każdy potrzebuje swojej prywatności i tak ostentacyjnie to nagrywać to w ogóle nawet nie przystoi, nie należy absolutnie, bo no ja sobie też bym nie życzyła, prawda? No chyba że za pozwoleniem, bo ktoś, komuś nawet to sprawi przyjemność, no to owszem, ale tak to nie, no przecież to wiadomo, tak? No i właśnie tutaj o to chodzi, żebyśmy się kochali i szanowali. A tutaj chcę wam pokazać na schodach takie wycięte dynie. O, spójrzcie. Widzicie, jak pięknie? To jest bar Przystań. Yy, tutaj czasami yy, przychodzę. Zaraz wam pokażę cennik i ile co tutaj kosztuje. Tylko musicie spojrzeć na gramaturę, tak? No i tak jak do kupy się y, zamówi, zrobi zamówienie, to wychodzi gdzieś tak około osiemdziesiąt złotych za osobę, żeby móc poczuć, co tutaj się zje. No. Tak to wygląda. Jest to na wysokości pomiędzy Gdańsk Jelitkowo a Sopot. No. Jadę dalej, kochani. Rowerkiem, rowerkiem. No, stamtąd wróciłam oczywiście takimi różnymi uliczkami. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że obojętnie w jaką uliczkę skręcimy, to jest na co popatrzeć, jest gdzie pojechać. No, jest przyjemnie. A teraz idę tutaj Do pani Ani. Do pani Ani idę do pracy na dwie albo na trzy godzinki. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda te, te liście kolorowe. No znowu jak tutaj szłam przy bloku, <clears throat> o tam, o tamtym bloku, to takie, taka ziemia była wyryta przez dziki i tak sobie myślę, kurczę pieczone, a rozmawiałam z moim przyjacielem, um, który mieszka w Niemczech, no to niektórzy są już chyba wtajemniczeni w to. No i tak żeśmy rozmawiali, ja mówię do niego, jejku, ja właściwie muszę uważać, żebym tutaj na, <laughs> na dzików nie, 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 nie natrafiła, nie nadziała się na rodzinkę dzików, bo dopiero to będzie, jak ja będę spierdzielać. No, no ale na razie jest wszystko ok. No i będę tutaj stąd wracać wieczorem, to tutaj latarenki się co prawda palą. No ale też będę musiała mieć oczy, jak to się mówi, w tyłku nawet, żeby tutaj się na nich nie nadziać. No dla własnego bezpieczeństwa. No ludzie są tutaj przyzwyczajeni, no musieli się jako tako przyzwyczaić i te dziki też się przyzwyczaiły, że ludzie niestety tutaj zamieszkują te osiedle. No i tak jedno drugie omija, żeby to w miarę bezpieczny sposób wyglądało. No i trzeba tak z tym żyć. A tutaj jeszcze odnośnie tego bloku tutaj, bo ja jadę na dziewiąte piętro. No i kiedyś spotkałam takiego pana, ale akurat tutaj nie z tego bloku, tylko z innego, ale te bloki są takie same wysokie i powiedział, że opowiadał mi, jak się zaciął w windzie. No to zaciął się na drugim piętrze, jechał, on właśnie jechał z dziewiątego piętra na, na dół, na parter. No i on, te windy kiedyś budowano inaczej, te drzwi po prostu były jakieś takie um, z takich elementów składanych, coś takiego jakoś tak opowiadał. No i szczęście, że on y, trenował sport taki wyczynowy, to zaczął rozbierać te drzwi, słuchajcie, i <clears throat> i wyskoczył z tej windy, jak on to już część rozebrał tej windy z, z tych drzwi, to on skoczył tak jakby na główkę, tak jakby chciał się przefikołkować. No ale ja do niego mówię, no ale jak, no to ja sobie nie wyobrażam siebie, żebym ja skakała na główkę. No to ja już tak, ja, ja nie wiem, ja bym spanikowała i po prostu ja nie wiem, co ja bym zrobiła, jak już tyle godzin by nikt nie przychodził tam, ten konserwator windy i tak dalej, no bo akurat w tym momencie to był problem, bo to była jakoś niedziela, on mówił, no i takie chocki, klocki. Także ja w ogóle boję się tymi windami jeździć i za każdym razem to mam serce w gardle, jak się wznoszę do góry. <laughs> Nie wiem jak wy, <laughs> ale tam gdzie ja mieszkam w bloku czteropiętrowym, no to windy nie ma i tyle o ile, tyle co pójdę na nogach, to wiem, że winda chociaż mi się nie zatnie. Ewentualnie dupskiem mogę usiąść sobie na schodach i odpocząć. No ale tragedii nie ma. Idę, słuchajcie, już. <clears throat> Właśnie mi się o tej windzie właściwie przypomniało, o tym dziewiątym piętrze, że właśnie teraz w tej chwili będę jechać tam. No i o tym właśnie jednym panu, który mi opowiadał, no to właśnie akurat on był z bloku tam, gdzie moja siostra yy, i mój siostrzeniec mieszkają. No i tak, no bo ja już właśnie wspomniałam, <laughs> że tam już <laughs> jedną trzecią chyba sąsiadów znam, no bo oni sami mnie zatrzymują, zaczepiają, chcą porozmawiać, bo widzą widocznie, że jestem pogodnie nastawiona do ludzi, no po prostu chcą zagadać, a my sobie zawsze porozmawiamy. No i jest przyjemnie, fajnie. No dobra, uciekam, lecę na górę. Już jest ciemno, wyszłam od pani Ani i zobaczcie, ja sobie myślę, kurczę, jakieś wesołe miasteczko czy coś, a to jest tak oświetlony Jordanek tutaj na tym osiedlu. No, przyjemnie, prawda? Po lewej stronie słychać odgłosy, bo tam jest boisko. Tam sportowcy sobie wyczyniają jakąś tam dyscyplinę sportu. No, okrzyki, ho, ho, ho. Ale jak krzyczą. A, wy nie słyszycie chyba, ale ja słyszę, <laughs> bo to tak w tle. A, chyba w piłkę nożną grają, bo dawaj, dawaj, dawaj. Oho, oho, dobra piłka w biegu. <laughs> No tak. A i zobaczcie, to osiedle jest tak oświetlone. O tam, w tym bloku byłam. No. I sobie idę dalej do ulicy z górki. Z górki na pazurki.
O, to są te kuleczki takie, zawsze tak jak byłam dzieckiem, to butem przydeptywałam i to tak strzelało, tak chlap, chlap, nie? Wy też na pewno znacie te kuleczki. Tutaj nisko te balkony są, no tak troszeczkę nie halo. No, no ale jest jak jest, prawda? A tutaj jest pętla autobusowa. No i stąd odjeżdżają autobusy y, aż, słuchajcie, do dzielnic Gdańska. Także środkami lokomocji, wiadomo, Sopot jest połączony i z Gdańskiem, i z Gdynią. No, tu jest akurat autobus sto siedemnaście, ale też jeździ sto czterdzieści trzy. O, proszę bardzo. Chyba nawet przyjechał. I jeszcze jeden autobus jest. O, sto czterdzieści trzy przyjechał. I jeszcze jest jeden autobus, który jeździ do... Hmm, chyba do Kamiennego Potoku. Sopot Kamienny Potok. Jak się nie mylę. Albo, albo się mylę. A może on ma inną troszeczkę trasę. Ale nie, jest tutaj, y, który jeździ y, chyba w sobotę i w niedzielę jakieś sto osiemdziesiąt chyba pięć i wozi tutaj mieszkańców do kościółka, do Sopot Kamiennego Potoku. No, także jest tutaj połączenie bardzo dobre. No, tyle autobusów na jedną ulicę, na takie jedno osiedle, no ale jest daleko dosyć do pociągu, no to powiedzmy coś za coś, ale zdradzę Wam tajemnicę jeszcze taką, że tutaj bardzo dużo ludzi, jak to się mówi potocznie, urzędasów mieszka. No i wiadomo, Jest im zrobione tak, żeby im się dobrze tutaj mieszkało, żyło, spokój, cisza, lasek. No i komunikacja jakoś jest tutaj rozwinięta, chociażby na tyle, że trzy autobusy są. O, tutaj następny blok, tam jeszcze. A ja już zaraz przechodzę na drugą stronę i idę do mojej siostry. Ale pójdę tą dróżką, gdzie idzie się tak bardziej stromo pod górkę. O, tutaj po drugiej stronie i przychodnia jest. No i ta, y, jest tam żabka duża, bardzo dobrze zaopatrzona. A dlaczego bardzo dobrze zaopatrzona? Po to, żeby mieszkańcy mieli y, w jednym miejscu gdzie co kupić, nie? Także to jest wszystko przemyślane pod tych mieszkańców, no, żeby im się jak najlepiej mieszkało. O, tam jest właśnie ta żabka i każdą dróżką do tej żabki można bardzo łatwo sobie dojść. A ja idę tutaj. O, widzicie? Ta dróżka, która prowadzi właśnie do tego bloku, gdzie idę, do mojej siostry i mojego siostrzeńca. To tutaj bardzo lubię to miejsce. No, teraz jest ciemno, ale latarynki się palą, przyświecają. O, no, nie słyszę dzików. Nie ma dzików, cicho. Nie ma. No, a ja życzę Wam dobrej nocy, śpijcie dobrze. I jak zwykle czekam na Wasze komentarze.
Ja jestem głodna, siostra szykuje obiadokolację na gorąco. Nasze ulubione kurczaki w sosie własnym, takie duszone. I do tego nasz ulubiony serialik B and B.
O, to są te kuraki.
Ja w ogóle też dzisiaj nie piłam tej herbaty, nie?
No, herbatka by się przydała, gorąca. Ale zamiast herbatki będzie coś innego. A my tutaj już czekamy na ten nasz serialik B and B. A Wam życzę miłego wieczoru. Pa, pa!